Siemaneczko, dzisiaj ponownie jedziemy w The Euro Truck Simulator dwa i jest oczywiście ze mną Junior. Siemaneczko, Junior.
No siemanko, szanowanko, z tej strony to Juniorsky N... Czekaj, bo robię teraz miniaturkę.
<laughs>
And welcome back to Euro Truck Simulator dwa. Darku.
Tak, i dzisiaj fajną mam ciężarówkę M A N, tylko mój jest biały, żeby pasował do mojej super y, naczepy z Tyskiego.
Fajną masz ciężarówkę. No.
Dzisiaj będziemy dalej eksplorować Ukrainę, y, będziemy jechać w głąb Ukrainy.
Dokładnie.
No i zobaczymy, jak będą wyglądały, jak będą wyglądały nasze przygody.
Dokładnie.
Zapraszam.
Ty, nawigacja, mapa świata, nie? I teraz tak, bo my tutaj mamy troszeczkę do odkrycia, my możemy też na Białoruś jechać, ale tam niczego nie ma, tam jest tylko stacja benzynowa.
No.
My mamy tutaj do odkrycia jeszcze Sarny, Waraż jakiś, później mamy Łuck, ale wiesz, gdzie ja bym pojechał?
Poka, poka.
Tu jest w ogóle...
Ja bym jechał tu w dół Kiszyniów, patrz, Odessa, Gałacz, Kiszyniów, Odessa, wszystko.
No... Gdzie Odessę ty masz, stary? Tu nie ma żadnej Odessy. A jest Odessa, ty do Odessy można jechać?
No hopie.
Yo, i później tu można popłynąć do Jordanii i tak dalej, nie? Patrz!
Można, no.
To, a co tu jest? Jordania i to wszystko, nie?
Tu jest Gruzja chyba, jak się nie mylę, Tbilisi, ta, tu będzie Gruzja i jeszcze coś.
Ja nie mogę tak.
Tu są jakieś dwa kraje, pamiętam.
Ja nie mogę, ty jedziemy tam!
Jedziemy. No to dobra, dawaj do Odessy pierw.
Ja bym, ja... Ale ja bym pojechał może do Lwowa, nie?
Albo do Lwowa, na razie.
Ogarnąć temat.
No.
Albo tutaj sobie po prostu pojeździmy, nie wiem, do, do Sarny pojedziemy? Może tutaj znajdziemy jakąś fuchę, co? Ja bym się przejechał po prostu tak, o, do Sarny, na pusto. Mamy w sumie trochę kasy, ja mam siedemnaście tysięcy.
<laughs> Ja mam czterysta.
I do Waraż bym też pojechał, co? Żebyśmy sobie tutaj po prostu teren odkryli, nie?
Ja, możemy jechać albo do Waraż, no, Waraż Sarny, okej, ale na Lwów też byśmy mogli jechać, bo z Lwowa może będą jakieś fajne zleconka właśnie w kierunku y, Odessy, nie? Wiesz, w Lwów to jednak Lwów.
Dobra, to a powiedz mi... A powiedz mi, jakie my tutaj mamy zlecenie? Mamy tutaj coś fajnego do ogarnięcia, czy tak nic nie za bardzo jest coś fajnego?
Czekaj, już sprawdzam, co u mnie pisze w trawie.
Aha, bo to musimy tutaj sprawdzić, nie? Zapytać się chłopów. Czekaj, ja sobie tutaj odpalę naszą ciężarówkę. Naprawiłem ją w ogóle, miałem ostatnio siedemdziesiąt tysięcy, ale musiałem naprawić ciężarówkę i mi zostało tylko siedemnaście tysięcy. Ale to nic, to nic, no Junior, to Lara walnęła, nie? Wczoraj ostatnio jechała i walnęła. Dobra, ja zobaczę, jakie my tutaj mamy zlecenia. Rynek ładunków.
Dobra, ja nie mam nic, nie? Tutaj na dół.
Mukaczewo, mam, do Mukaczewa mam i przez Lwów się jedzie ewentualnie, ale to na razie mi nie pasuje, wiesz? Ja bym sobie ogarnął tutaj tą Ukrainę, zobaczył Waraż i Sarny. Do Psków, stary, do Rosji można też jechać, czaisz to?
Pskowa, no, no ta.
No. Ale to nie, ja, ja bym pojechał na razie na pusto, jak myślisz? Jedziemy na pusto.
Dobra, jedziemy na pusto, pozwiedzamy sobie tutaj. Zobaczymy w ogóle, jak te drogi, czy te drogi nadawają się do transportu publicznego, czyli naszego.
Darek, ale mówi się nadają, a nie nadawają.
Nadają, ja wiem lepiej, co się robią. U mnie się nadawają.
Kurde, ta moja ciężarówka jest tak piękna, nie?
Prawie tak ładna jak moja, masz rację. Dobra, no to co, zaznaczamy sobie te sarny. Ja sobie zaznaczę tą stację benzynową.
Sarny. Mi się, mi się wydaje, że my musimy na pusto pojeździć sobie trochę na tej Ukrainie, wiesz?
No, tak zrobimy, nie? Dobra.
No.
Ja mam w ogóle silnik zapalony, nie?
Kurde, oni zaś mnie to sprawdzają, ty stary, ja nie mam nic, nie? Najlepsze jest to, nie? Jedzie gościu. O, mam już S P I siedemdziesiąt T K, ty, zrobił się.
Mam już yy, polskie rejestracje. Gościu jedzie na polskich rejestracjach, nie?
No ja nie widzę.
Gościu jedzie na polskich rejestracjach, S P I. Naczepę mam na Monachium, nie?
No.
Wiozę polskie piwo botyskie, ale piszę po niemiecku, jestem na Ukrainie.
No widzisz, a ja mam S G z Gliwic.
<laughs> To jest tak pomylone, że masakra, nie?
Ja mam rejestrację S G, czyli z Gliwic, wszystko się zgadza.
No.
A z tyłu mam też polskie K K.
K K?
Wow! Jestem na innej kamerze, ja bym tu walnął w tym.
Ale to taka, to taka chyba fikcyjna K K, nie?
K K fikcyjna, no. A czy nie wiem, czy jest taka, tak szczerze.
I ja... Ale ja nie wiem, co tu jest napisane, nie? Ja nie wiem, Kowel.
Czekaj, ja, ja miałem ruski w szkole, ty.
Serio?
No.
No i co, umiesz to tam przeczytać? Tam pisało, gdzie możemy jechać? Do Waraż jakiegoś czy coś?
Prest, Prest, Prest. Prest prosto.
Pres, jaki pres?
No, a nie, Brest. Brest, Majty.
<laughs>
No tak, no ja miałem, ja tak trochę jeszcze pamiętam, nie? Dobra, ja tu dzidu!
Ty stary rocznik jesteś, jak ty miałeś rosyjski w szkole, co?
Ja miałem w zawodówce rosyjski, no. To były lata dwutysięczne, taki początek jakoś.
A powiedz wszystkim, kim jesteś z zawodu, bo ty kiedyś wykonywałeś usługi na mnie, że tak powiem.
Usługi. W ogóle ja mam dwa zawody, słuchajcie. Jeden zawód, który zdobyłem w Polsce, jeden, który w Niemczech. I ten pierwszy w Polsce, gdzie właśnie wykonywałem usługi na juniorze, to jest fryzjer, słuchajcie.
No.
Ja obcinałem włosy.
Fryzjer! No.
Fryzjer! Jak w piłce nożnej, tylko w, w, w piłce nożnej fryzjer to nie jest nic dobrego akurat.
Czemu?
Eee, no bo fryzjer to tam mecze sprzedaje i takie tam. Eee,
Fryzjer sprzedaje mecze?
a jakoś tak to jest, nie?
Ale co to znaczy, że sprzedaje mecze?
No stary kupił wynik, nie? Zapłacił drużynie, żeby przegrała. Postawił u Bukmachera i wygrał kupę kasy, wiesz jak?
O? Tak jest?
No, a czy kiedyś tak było, nie?
No. <laughs> Oni tutaj policję mają w Ukrainie, ty no normalnie daćka jedzie, ty widziałeś to?
Dać kałpie, no bo co, no tania siła robocza, nie?
Patrz, jaki tu stary autobus jedzie.
Autobusik rosyjski.
Kurde, ciężar... Ciężarówki spokojnie, ale muszę ci powiedzieć, że...
A czy ukraiński?
Że coś jest nie teges, nie? No dobra, L K W Walter jechał, dawaj, opowiadaj dalej.
No, no i byłem tym fryzjerem, ale nie było z tego dobrej, dobrej kasy, dlatego się przekwalifikowałem jeszcze w Polsce.
No. Ja, nie było, do... nie było dobrej kasy. Patrz, ile tu śmieci, stary, patrz!
Jeździłem na wózkach widłowych, masakra!
Hamuj, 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 hamuj!
No i wyhamowałem, wyhamowałem.
Hamuj, patrz, ja muszę tu wjechać, stary, nie? Ja muszę tu, stary, wjechać, to zobacz, jakie oni mają mopy. Ja pierdzielę, ty.
Masakra.
Opowiadaj dalej o tym, nie?
No i prze, prze, przekwalifikowałem się na wózki widłowe i potem pracowałem na wózkach widłowych.
Na wodzie. Jak tu wygląda, ty, patrz.
Uwaga, jadę tu za tobą, uwaga, uwaga. Masakra, ile tu jest śmieci, no.
Ja nie mogę, ty czekaj, ja muszę wyjść z ciężarówki.
Ja też wychodzę, czekaj, wyłączę sobie silnik.
Ty też wychodzisz, tak? Ja pierdzielę, jak tu wygląda, ty. Ja, ja już nie będę nigdy...
Ty no masa...
Ja już nigdy nie będę psioczył na Polskę, nie? Naprawdę ci powiem, ty.
<laughs> No, ej, normalnie brud, smród i ubóstwo, nie?
Masakra, ty.
Jak to mówią.
Ptaszki gdzieś tam ćwierkają, stary, z tyłu. Tu je, a co tu jest napisane?
Patrz, butelki.
Tu jest napisane ten Kowel, czy co? Kobej chyba.
Kowel, no kowel i na końcu te małe B to jest znak miękki chyba, jak się nie mylę.
tysiąc trzysta...
Czyli Kowel.
Aha, czyli tu jest miejscowość Kowel i zobacz, ty... I rzeczywiście, patrz, Kowel, czyli coś z tego, nie? Z konia, patrz, widzisz, oni mają te ko-, no te z konia, kopyta? Czy tam u góry, tam...
Podkowa, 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 no.
Podkowa, o, Kowel, nie?
tysiąc trzysta dziesięć, patrz, to jest jakaś, jakoś, jakoś bana u góry, a na dole jakaś podkowa.
tysiąc trzysta dziesiąty rocznik, nie?
No, ale nie wiem, czy to podkowa, czy to nie jest taki wieniec albo coś takiego. Ciężko powiedzieć.
Masakra, ty.
W każdym razie jest to Kowel i śmieci jest co niemiara, nie? Aż normalnie żal na to patrzeć. Dobra, jedziemy stąd, ja nie chcę na to patrzeć, bo to jest... Wygląda co najmniej źle, nie? Uwaga, zapalam silniczek. Dobra, ja jestem gotowy, jakby co, Junior.
Dobra, Darku, Dareczku, wyjeżdżamy stąd, bo tutaj normalnie, wiesz co ci powiem?
Wyjeżdżamy.
Masakra, nie? Co tu się dzieje? Ty normalnie śmieci, ty i tego nikt nie sprząta?
No widzisz.
Jadę.
Widocznie nie. Dobra, wychylę się, ja za tobą od razu jadę.
Ale, ale zobacz w ogóle, że oni mają pasy jak w Niemczech, nie? Że nie mają podwójnej ciągłej, tylko pojedynczą ciągłą, jak w Europie takiej normalnej, nie? Pa, jak wjedzie w siebie, pa! Jak żeś mu wyjechał.
Nie, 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 on już widział. Ja widziałem, ja wymusiłem, trudno.
No trudno, no musisz jechać za mną, nie?
No, takie jak, takie jak w Niemczech, no. A czy jak ten...
Ja sobie na spokojnie na tempomacie pojadę, wiesz ile? Te sześćdziesiąt na godzinę, bo mi się wydaje, że my dzisiaj też nie dojedziemy do tej... Do czego? Do Lwowa chciałeś jechać, tak?
Ty chciałeś, a czy ty chciałeś do Lwowa, nie? A nie, ja chciałem do Lwowa, ty chciałeś do Sarny.
No. Ale tu musimy ogarnąć, bo ja ci powiem, nawigacja, no tutaj za chwilę do Waraż pojedziemy. Mamy chyba dwanaście minut do tego Waraż, nie?
No.
Ja zwiększam tempomat do osiemdziesięciu, a później jeszcze ciśniemy do tej drugiej miejscowości, bo musimy zobaczyć, czy mamy jakieś tutaj fajne ładunki, nie? Do ogarnięcia. To są jakieś fajne rzeczy, o to mi chodzi, nie?
No tak, trzeba będzie, trzeba będzie właśnie gdzieś tu zajeżdżać do tych firm.
Policja.
Siemo!
<laughs> Policja.
Trzeba będzie zajeżdżać do tych firm i, i, i szukać, nie? Zlecenia, bo no trzeba zarabiać, nie?
A musisz się baknąć. Ja mam, wiesz ile kasy? siedemnaście tysięcy.
Trzymaj się prawej strony, a następnie jedź dalej
Musisz się baknąć, czy tak nie za bardzo.
Nie, ja mam,
A
prosto.
ja mam czterysta, hopie.
ty Ikea. Ikea jest w... na Ukrainie? Mają Ikeę?
Jedź prosto.
No widocznie, może mają, nie?
Tak nie za bardzo. Dajcie znać koniecznie w komentarzu, czy na Ukrainie jest Ikea, bo takie, takie rzeczy mnie ciekawią, nie? Taka, wiesz jak, firma, która jest praktycznie na całym świecie. Polecisz, stary, do Japonii, chcesz sobie kupić meble, idziesz do Ikei, nie?
No.
Tak jak PewDiePie, on teraz się przeprowadził do Japonii, stary, on, on się urządził w Ikei, nie? <laughs> Żeby mieć Szwecję, żeby mieć Szwecję u siebie, ty.
<laughs>
Masakra. I nie wiem, czy Ikea, Ikea chyba nawet też jest w Ameryce, tak mi się wydaje, no ale czy będzie na Ukrainie?
I jak jest na całym świecie, to i na Ukrainie będzie, nie? Tak mi się wydaje.
Ty, tu chyba fotoradar jest taki znaczek, że to chyba fotoradar.
Tak, tak to wygląda, no.
Tak? Tu mamy stację benzynową, tu się można zdrzemnąć. A ile to w ogóle kosztuje u nich, ty? Bo to chyba hry, hrywien, nie? Hrywieny?
Rywien, no. Chyba tak.
Tu mają setkę. Ale dobre paliwo będą mieli, nie?
pięćdziesiąt dwa i pół, pięćdziesiąt cztery.
Oni będą mieli dobre, oni będą mieli dobre paliwo, mi się wydaje, nie?
Jedź prosto.
Tak, prawie w ogóle bez wody. <laughs>
Ale wiesz co ja ci powiem, że jak się jedzie tutaj po tej Ukrainie i widzę te parkingi tam i te stacje benzynowe, to ja się czuję, jakbym był teraz właśnie w Polsce latach tak dziewięć pięć. Ja, ja taką Polskę zapamiętałem, jak później wyjechałem, nie?
No, lata dziewięćdziesiąte, no, tak.
Tak.
Tak było, ale widzisz, teraz się to pozmieniało wszystko, nie?
Teraz się to pozmieniało, no ja mi się tam czasami na stronie głównej na YouTubie pojawiają filmiki, e, na przykład z giełdy samochodowej w Gliwicach, nie? Jak tam ludzie stare parkowali, sprzedawali te malacze i tak dalej.
O!
Lata stare dziewięćdziesiąt pięć, dziewięćdziesiąt osiem, nie?
dziewięćdziesiąt pięć to były, to była największa giełda w Polsce samochodowa.
Malacze sprz- No, dalej tam jest, nie? Chyba co niedzielę.
Dalej jest, nie? Ale nie wiem, już chyba nie jest największa, nie? Jako samochodowa, bo ja nie mówię jako całość, bo jako giełda tam była też normalna giełda.
No.
Ale jako samochodowa to była największa w Polsce. Na tamte czasy, nie?
No. I ci powiem, że... To co się tak teleportują? Lagi masz. A tu jest chyba jakaś firma po lewej.
No,
I ci powiem, że no tam nawet auta stawały i na błocie, nie? Normalnie na błocie stawali.
wszędzie, no.
Masakra, ty. Dobra, tutaj coś mamy, jakąś chyba firmę, tak mi się wydaje. Chcesz tam zajechać? Zobaczyć, co tu jest?
Może...
Ferrari tam stoi, ty, patrz!
Oj, za...
Hamuj, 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 bo tu się wjeżdża stary po polu, nie?
zajeżdżamy, widzę, widzę, widzę.
Patrz.
E.
Tu wjeżdżasz na firmę i normalnie musisz po polu.
A pole i Ferrari.
Patrz! I Ferrari stoi, nie?
To może nie taka biedna ta Ukraina, ty.
Ale... Nie, to Lambo stoi.
Czekaj, ja zaraz sobie obczaję.
Lambo na Ukrainie, stary, stoi, nie? No wiadomo, gościu ma firmę, nie? Dobra, czekaj, ja sobie tu zobaczę. Enter. Czy my tutaj mamy rynek ładunków? Czy mamy coś fajnego tutaj?
No, zobacz.
Do Warszawy, do Polski, stary.
Kiedy będzie to możliwe?
Słowacja. N M N E, co to jest? Madagaskar? Nie, Czarnogóra. <laughs> Madagaskar.
M N... Madagaskar. Ale jest Madagaskar tutaj, jest tu Madagaskar.
Do Madagaskaru pojedziemy. Jest Madagaskar, stary. Dobra, oni tutaj żadnego nie mają.
No.
Kurde, żadnych ładunków, nie?
Chyba jest. No Cypr na pewno jest.
Nic. Normalnie bida.
A nie, Madagaskaru nie ma, Madagaskar jest w Afryce. Ale chyba idzie z ten.
Madagaskar jest w Afryce, no.
Ja widziałem, że z Afryki są. Brazylię można ściągnąć
Jedź, jedź.
mapy.
Jedź, panie, jedź.
Czekaj, ja zobaczę, może ja będę miał tu coś ciekawego.
Aha, bo ty masz inne.
Ładnie. Pani czeka, ja, pan czeka. Yy, Irlandia, Dania, nie, Wielka Brytania. Ziemniaki do Wielkiej Brytanii, ty.
<laughs> Ziemniaki do Wielkiej Brytanii z Ukrainy. A tutaj rzepak i olej się wiezie, nie?
No, dobra.
Z Ukrainy.
Chyba tak, no oni dużo rzepaku produkują. Bo ja tu nawracam.
Dobra, ciśniemy. Ty, kiedy ja zainstaluję tego Tobii Trackera?
Ale tam mieliśmy.
Nie wiem, może jeszcze się uda w tym roku. Albo w przyszłym.
A patrz, a tutaj... Aha, bo tu ma, masz takie znaki po ukraińskie i takie... Kurde, no jedzie Matiz, nie?
Matis, no. Nie, to nie jest Matis.
Czekaj!
To jakieś inne auto, ty.
Czekaj. No jaki... To za pajac, ty, no co on robi? Ty, no jedzie i się na mnie gapi, ty.
Ty, Tyskie, jedziesz tam?
Stary, oni na tej... Oni na tej Ukrainie jeździć nie potrafią, nie? Sorry!
No opie.
Sorry, nie?
Dobra, jak już stoisz, to stój, synu. Ja se też wyjadę.
Co?
Nie, tamten, nie?
Aha, bo ty wyjeżdżasz, dobra. Patrz, tutaj masz tak, pierwsze znaki masz po ukraińskiemu, a później masz obwód rówieński. A później Kijów. Do Kijowa, ale nie mamy Kijowa.
A tu już po, po no, angielsku.
Wow.
Obwód rówieński. Kijowa nie mamy, no.
Ty, ale, ale tu był ten, nie?
Jakie tu są wsie, ty, patrz to. Drogi niby zrobione, bo to krajowe. Ale patrz, jakie tutaj są wsie, stary, patrz.
No.
Jezus Chrystus. Bo oni też, nie, wierzą w Boga. Tylko to tam są chrześcijanie, czy tam są prawosławni, nie?
Oni są chyba prawosławni czy coś jakoś tam. No, jakoś tak.
Ale oni, ale oni też wierzą, yy, przepraszam, że tak się wypowiadam, ale może są tutaj jakieś ludzie, którzy z Ukrainy nas oglądają. Czy, pra, no, no ja nie wiem, czy tam w prawosławiu też się wierzy w Boga i w Jezusa normalnie, tylko że oni mają tam inne święta?
Jedź prosto.
Czy? Ja nie wiem, o co chodzi.
I ty tu jedziesz? Czemu tu jedziesz? Tak ci pokazało?
Ja, no bo najpierw jedziemy na Waraż, nie? Do
Aha.
Szukanie nowej trasy.
Waraż jedziemy. A później jedziemy tam dalej prosto.
Aha, bo ty, no właśnie. Dobra, dobra, dobra.
Jak, jak to działa?
Zawróć, jeśli to możliwe.
Na jakiej zasadzie? No a, ko a jak to się mówi, koci wiara?
Mm.
Też coś takiego chyba jest, nie?
Koci, kocia wiara. Nie, no to je, świad, świadkowie Jehowi, nie?
Aha, świadkowie Jehowy,
Ale,
Przeliczam trasę.
no.
ale to obojętnie prawosławni czy nie, to oni mają właśnie, wszyscy chyba w Jezusa wierzą. Jest tylko, bo są dwóch czy trzech takich głównych bogów, nie?
No i w Boga.
Jest Budda, jest, jest Jezus, no i jest Allah, nie?
No. No. No.
No.
Obliczenie nowej trasy.
Nie ma więcej, tylko że oni na różne sposoby to potem interpretują sobie, nie?
A luteranizm?
Możliwe.
<laughs> Co to znowu jest, stary?
<laughs> No to ja nie wiem.
Znajdźmy inną trasę.
Piszcie w komentarzu, co to jest luteranizm, bo ja nie znam się aż tak na religiach.
Zawróć, kiedy będzie to możliwe.
Patrz to! Patrz! Tu jest atomowa ta!
Co? Oj, no.
Szukanie nowej trasy.
No patrz, jak to wygląda, ty!
Gdzie my tu przyjechali, ty?
Hamuj,
Że...
Ale tam mieliśmy, nieważne, znajdę nową trasę.
nie? Hamuj. Stary, tu są fajne widoki, ej, patrz.
Ej, Junior.
Zawróć, jeśli to możliwe.
Ja nie mogę, ty.
Żeby nie było tak, że my wyjedziemy stąd i będziemy świecić w ciemności, nie?
No, ale powiedz mi ty, a tutaj jest Czarnobyl?
Nie.
Ja nie mogę, ty, pa jak tutaj jadą z tych kominów.
Jak tu wygląda.
Kopcą normalnie, ty, masakrycznie, widziałeś to, paten jedzie? My sobie tu stanęliśmy fajnie, pięknie, ty, kurde, ale na tej Ukrainie to, to wszystko płasko, nie?
Jak się tu zrobiła.
Oni tu nie mają żadnych gór ani nic takiego chyba, ja nie wiem. Kurde, ale jedzie tutaj kominami, ty, i tutaj zobacz te, te, te rury tak, nie?
Masakra.
Przez, przez drogę idą pod spodem, straż też jedzie, pewnie tutaj też swoją straż mają.
O, jedzie straż, no właśnie, jedzie straż.
Dobra, Darku, Dareczku, czy ty jesteś ready? Możemy już jechać dalej?
Ja jestem ready to go. Całe życie jestem ready, nie?
No, no, no. Kurde, ja nie wiedziałem, że w tym Waraż, stary, tu jakaś taka elektrownia atomowa,
W porządku, znajdźmy inną trasę.
No.
atomowa będzie. Kurde, żebyśmy tutaj naprawdę za, za chwilę nie zaczęli świecić, nie?
Ja też nie wiedziałem.
Przeliczam trasę.
No, na zielono.
<laughs> Ale to jak tutaj wjeżdżamy, to powinno być takie, to powinno
Jak opieńki miodowe.
Obliczenie nowej trasy.
być takie...
Takie no, ta, taki, no.
Nie?
Zawróć, jeśli to możliwe.
Takie, takie jakieś dziwne rzeczy się dzieją. Ludzie mi to kiedyś tłumaczyli, dlaczego to się tak robi. Patrz, ty, tu normalnie to jest
Pa ile to aut stoi.
Szukanie nowej trasy.
fabryka, nie?
Fabryka, no.
Fabryka atomowa. Ale patrz, jakimi autami tu jeżdżą, ty.
Zawróć, kiedy będzie to możliwe.
Audi, Octavia, Opel Adam. Oni tak źle nie mają, nie?
Opel Adam.
Ale tam
<laughs>
Opel Adam?
na trasie nie ma już tak złej
No nie mają źle, no co, no Opel Adam jest nowy, no co się cieszysz?
No, Opel Adam stał, no. No tak, no.
To nie jest Opel Corsa jeden, tylko to jest Opel Adam, nie?
Zawróć, jeśli to możliwe.
I ciup, i zaś tutaj, i zaś tu, patrz, policja jedzie.
Opel Adam.
Teraz z kijanką jadą. I te śmieci, nie? Policja przejeżdża obok, stary, a tu same śmieci, nie?
Przeliczam trasę.
Same śmieci faktycznie tu leżą znowu śmieci, masakra.
Zawróć.
Mi się wydaje, że tutaj możemy wieść coś dziwnego. Jak my tu se gdzieś wjedziemy, patrz, odkryto miasto Waraż.
Obliczenie nowej trasy.
To tutaj masz firmę chyba po prawej.
No.
Skręć w lewo.
Tu se możemy wjechać.
Tak, tu jest po prawej firma, no ja też mam odkryto waraż.
I ja zobaczę, co ja tu mam. Mi się wydaje, że my tutaj jakieś mega dziwne rzeczy będziemy mogli wozić. Patrz, jak tu wygląda, ty.
W porządku, znajdźmy inną trasę.
Jak serio w Rosji, nie? Tak wszystko takie depresyjne jest aż.
No.
Czekaj, zobaczę, co ja tutaj mam.
Skręć w prawo.
Rynek ładunku. Użyte opakowania.
Ale gdzie?
Rustawi, stary. Do Gruzji możemy jechać. Armenia, Azerbejdżan. <laughs> To jak my tam pojedziemy?
No. Ej, musimy sobie ogarnąć tego drugiego promoca.
No.
To, żeby do Egiptu sobie jechać, albo do Syrii. Byłeś tam kiedyś?
Darko, Dareczko, zobacz. Pojedziemy, pojedziemy, no. Darku, Dareczku, weź no zobacz, co, jakie tutaj masz ładunki.
Ja patrzę już, no.
Bo ja muszę tu nawrócić i my jedziemy po prostu dalej do tej miejscowości, co my tam zaznaczyliśmy. No trudno, dzisiaj sobie pojedziemy na pusto, ale przynajmniej trochę Ukrainy zwiedzamy i szukamy roboty. No może we Lwowie coś fajnego będzie. A Kijów?
Kunda, Kunda Estonia, Chios Grecja.
Nie.
Nie, same dalekie, o Jezu, panie, wola Boga, wola Boga. Do Estonii, do Turynu, stary, no nie.
Co oni tu wysyłają? Tu nie ma nic krótkiego, ty?
Tam zresztą opakowanie jakieś takie.
Masakra, ty.
Dobra, też...
Ile my tam jeszcze musimy jechać? dziewięć minut, sto dwadzieścia siedem kilometrów, dobra. Ja już pomału wyjeżdżam.
Czekaj, ja tu też objadę, bo to przecież tu nie idzie zawrócić, nie?
No lepiej, lepiej sobie jechać niż cofać. Tu jakiś autobusik zjedzie, ale on mnie wpuści. Spoko, dzięki, dzięki.
Tam czekaj na mnie, a nie dzięki, dzięki.
No spokojnie będę jechał. Ty już tam cały w panice jesteś, chłopie. A ty ze mną jedziesz do Norwegii zarobić, czy tak nie za bardzo?
Normalnie pojedziemy do Norwegii zarobić.
Tuś. Czekaj, jest dwunasta godzina, fajna pogoda jest.
W
Fajna, nie? W końcu nie leje.
końcu nie leje, no właśnie. Ładna złota jesień. Dobra, jada.
Jak będziesz tutaj jechał, to na zakręcie, stary, po prawej stronie stoi taki złoty Audi A sześć.
Na zakręcie złote Audi A sześć. Dobra, zaraz obczaję. Ej, no już z daleka widzę, rzuca się w oczy normalnie. Ładne, jak twoja ta, jak twój M A N.
Jak mój M A N, no.
Ja już tak dawno ciężarówkami nie jeździłem, junior. Ja non stop R S siedem, wiesz, a takimi się autami buja-, bujałem po Eurotrucku. I normalnie już zatęskniłem, żeby wsiąść do ciężarówki i jechać yy, ciężarówką, nie?
No.
Bez kitu.
No przecież kurde, ciężarówką jeździć to jest super sprawa, ty.
To jest, wszystko jest fajne, ale jednak ciężarówka to jest ciężarówka.
No.
Jak wejdą autobusy, będziemy wozić klientów, junior.
I wszystko.
To będzie dopiero, nie?
Oni tutaj w ogóle nie mają znaków na drodze, ty.
<laughs> I ten stanął co na środku, on się przestraszył, że tego wyprzedzasz, ty.
Przygotuj się do skrętu w prawo.
No, no nie wie, co się dzieje, no.
No.
Policja, uważaj, policja jedzie. Ty mnie tutaj wyprzedzanko, a tutaj zaś policja jedzie, nie?
Uuu, sorry, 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 ziomki.
Tu musimy jechać, bo tam jest wjazd do lasu. A wiesz w ogóle, że podobno, jak ja, ja grałem kiedyś tak w taką gierkę Bus World, ona się chyba nazywała.
Aha, tu w prawo, no.
I czaisz w ogóle, że tam na Ukrainie jest tak, że jak masz jakieś wioski, no w Polsce masz na przykład wieś, powiedzmy gdzieś tam blisko Gliwic, jaką masz wieś?
Busword, nie wiem, nie kojarzę.
Powiedzmy, no co tam masz obok ciebie? Jakąś wieś, nie? No na przedmieścia powiedzmy.
Wójtowa wieś.
Co?
<laughs> Wójtowa wieś.
Wójtowa wieś powiedzmy, nie? Przy Gliwicach, nie?
Tak się nazywa.
No to tam masz normalnie drogę zrobioną, masz chodniki, masz ulice, to, tamto, wamto. Wiesz, że na Ukrainie podobno jest tak, że wsie są w błocie?
Przygotuj się do skrętu w lewo.
Co ty gadasz?
No oni tam w ogóle dróg nie mają podobno. Ja nie, nie wiem, czy na sto procent tak jest, ale może tak być, nie?
Mhm. Może, nie? Nie wiem.
Jaki fajny samochodzik tam teraz jechał. A temu wymój!
Skręć w lewo.
A nie! On, aha, bo on w lewo skręca, ten idzie prosto, ten idzie w lewo, dobra.
Tamten jedzie w lewo, my jedziemy w lewo. Czyli my możemy sobie jechać po prostu. Ten cię puszcza z prawej, patrz.
Myślisz, że mnie puszcza?
Mhm, to stoi, no co?
Chyba dzięki. Dzięki, dzięki, jedź już, nie?
Jadę, jadę, oczywiście, że jadę.
Patrz, piekarnia tu jakaś?
Piekarnia, myślałem, że powiesz piekary, ty.
Widziałeś?
No, piekarnia.
Piekarnia normalnie tam była.
Ty normalnie jak ten. E, jak się ten serial nazywał? Pod sklepem stali.
Miodowe lata.
Nie, i piwo pili. Wino pili.
Policja, uważaj.
Wilkowyje czy coś.
Czemu tu tyle tej policji jeździ? Myślisz, że to jest takie policyjne państwo?
Nie wiem. No teraz bardziej chyba niż kiedyś. <laughs> Po tych wojnach.
Czemu? No możliwe, no kurde. Ale nie ma tutaj żadnych takich znaków, nie? Że, że, że coś się dzieje tutaj dziwnego.
Nie. Znaczy, bo generalnie w Ukrainie normalne życie jest. To tak w telewizji pokazują te największe... Wiadomo, że tam tragedia i się dużo rzeczy rozwaliło, ale też jest dużo, dużo miast i wsi jest takich, że się nie pozmieniało za bardzo.
No. Normalnie żyją, nie?
Ta, normalnie żyją, nie?
Normalnie sobie żyją, no. No a ty chcesz, stary, do Odessy jechać. Albo do Lwowa.
No w Odessie to tam już będzie masakra, nie?
Wiesz, co tam się będzie działo?
Normalnie.
Ty chcesz do, do Lwowa jechać, ty. Odessa. A najlepiej do Kijowa, stary, jeszcze. Ja tam pojadę i nie wrócę, ty.
No. <laughs>
Uważaj, patrz, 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 patrz. Patrz, co tu się dzieje.
Uuu, wyhamowałem, o Jezu, już myślałem, że nie wyhamuję.
Pa jak pracują, pa jak robią drogę.
No i widzisz, i robią elegancko.
Jest salon Skani. Jesteśmy w Sarny. Jest salon Skani. Patrz, też, a Sar, patrz, Sarny i Sarna, widzisz?
A, sarna, i to jest sarenka namalowana, no właśnie, patrzę, tysiąc osiemset osiemdziesiąt pięć.
No!
Fajnie, to
Patrz, jakie auto, jakie auto się buduje, jaki się tutaj dom buduje. Dobra, jesteśmy. Gdzie my mamy teraz wjechać? Tutaj się śpi. Tutaj jest oko.
tir parking w ogóle.
To nie B P, tylko jakieś oko.
A tu jest warsztat na lewo, tir parking, dobra.
Policja! Tu też jest policja, patrz ty!
Rondo. Wszędzie policja.
Na rondzie dwie policje ty, i, i się patrzą, nie? I jeden i drugi się patrzy, ty, no co za...
A mamy, a mamy polskie blachy, nie?
Halo! No.
To musimy uważać, nie? Bo oni mogą... Ale Polaków oni chyba lubią, co? Teraz. Halo, ej, piłka na środku ronda.
Ej, normalnie mnie tu puścić nie chcą.
Jedź prosto.
Wiesz co, czy oni się z Polakami lubią? No nie wiem, nie mam pojęcia, no chyba tak, nie? Chociaż, no nie wiem, ten, tam jakaś scena się podobno robi, nie? Że my im, że, że tak się otworzyły, otworzyła pota Polska dla nich, przyjęli i tak dalej, a ten ich przywódca tam krzyczy teraz na nas podobno, nie?
Skręć w prawo.
Ja nie wiem, czy tak jest, kurde, no nie chcę mówić, nie chcę mówić jakiś
On kombinuje, bo...
Skręć w lewo.
ciul.
On patrzy tylko na siebie, nie?
No gdzie ja mam tu jechać? To jest zakaz wjazdu!
Ej, ty, no. A następna w lewo?
Darko, Dareczku, musisz, musisz...
Ta druga w lewo, da...
Nie, tu już, tu już jest koniec, tu już jest koniec, ślepa uliczka, koniec gry.
Oha.
Musisz cofnąć trochę. Trochę musisz cofnąć, stary, ja, ja my jedziemy pod prąd, wiesz o tym, nie?
Ty, ale ja już nie mam, za mną auto stoi, ja nie mam gdzie cofnąć.
To po... Poczekaj, chociaż trochę, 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 dobra, już, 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 już tam ci wystarczy. I ja sobie teraz tu w lewo pojadę.
Stop, stop, stop. Bo ja już jestem.
Walnąłem cię!
Nie, dotkłeś mnie.
Kurde!
Ta, dotkłeś mnie.
Patrz! Zakaz, nie, za chwilę będzie spotkanie z ukraińską policją, nie?
Ty, ale... <laughs> No, ale tu się nie da inaczej, faktycznie, jak tu jest już koniec.
Ja nie mówię. No nie da się inaczej, no co nie, patrz! Aha, to jest tylko ze stacji benzynowej, dobra, to spoko. Policja nie zauważyła. Pa, Tesla stoi. Widziałeś?
Poka, poka, gdzie tu,
Normalnie te, te, teslo,
To
gdzie ty Tesla widzisz?
tes, teslowany.
była miła przejażdżka.
Za chwilę tutaj przyjedziesz na stację, to zobaczysz steslowaną z Tesle. M A N-y stoją, Skanie stoją.
A tu Tesla, no.
Kurde, gdzie by tu wjechać, wyjechać?
I patrz, i normalnie mają ładowarki do ładowania tam z boku.
Musimy i na odwrót wjechać. Patrz tego Mustanga, chłopie, bez dachu.
Tu mówisz, Ukraina taka, że nie ma drugi, nie ma tego, ale widzisz, ale ładowarki do aut mają.
Ja pierdolę. My się, wiesz, że my się tu nie wyrobimy. My się tu nie wyrobimy.
Jest tu normalnie pod prąd trzeba było prosto jechać. Gdzie ty jedziesz tam?
No, o nie! O dystrybutor zahaczyłem, no kurde!
Ale po co ty tam jedziesz?
No żeby wyjechać stąd!
Przecież tu masz na wprost drogę. Tak, ja stoję.
Czekaj, wyjadę chyba, trochę porysuję tą moją naczepę, ale... Patrz! tysiąc siedemset dwadzieścia dziewięć złotych.
<laughs> A, bo ty chcesz tamtędy wyjechać, jak my wjechali.
Kurde. No bo tam masz zakaz wyjazdu, a tam policja stoi, stary, dwie policje są.
Dobra, ja spróbuję też tu się wkomponować.
Ja tak czy siak mandat zapłaciłem.
Ej, no przecież tu się nie da wkomponować.
No nie da się, nie da się, stary. Katastrofa, ej. Nie patrzę, czy coś jedzie po lewej stronie, ja... O.
Ej, nie mam uszkodzeń naczepy.
Cyk.
Ale zahaczyłem auto.
Czemu? No, no tu policja stoi.
Zahaczyłem auto.
Co się zaś stało? Coś zapłaciłem, stary, teraz. Nie wiem w ogóle, o co chodzi. Coś było. Pip, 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 pip.
Może kredyt spłaciłeś.
No nie wyskoczyło mi nic, co się stało. Patrz tą stację benzynową po lewej, stary. <laughs> Nie, to jest jakaś...
Zaraz obczaję.
Tu jest hurtownia, my tutaj musimy przyjechać o robotę zapytać. Gdzieś ty mnie, stary, zabrał, nie?
<laughs> Jedziemy.
Przecież tu jakieś płytki, stary, na dach są, nie? O co chodzi? To oni tutaj roboty na pewno nie będą mieli, jak oni tu jakieś zużyte felgi mają, ty.
Patrz, gra, gra, nie.
Co? Obszar bez kolizji, wjeżdżaj na mnie. Zobacz jaki...
Kwadrati, M dwa, kwadraty, metr. Metr kwadratowy, ten sklep się nazywa metr kwadratowy po polsku.
<clears throat>
Ty.
Łotwa nie, Rosja nie.
Dobra, wjechałem tu.
Nie ma tu żadnej roboty, no nie ma nic, stary. Do Francji jest. Chcesz jechać do Francji?
Nie.
Ile to jest kilometrów? Gdzie to pokazuje? Tu.
Dużo. To jest dużo.
dwa tysiące czterysta.
To jest dużo.
Ej, na, ej, na Madagaskar. Nie, to jest na... Tu francuska wyspa.
Macedonia albo coś. Aha.
Nie, Kostaryka. Na Kostarykę, stary, można. Łociup! I na samą górę na fiordy, ty dwa tysiące osiemset kilometrów.
Łopanie.
Ja nie mogę, ja tam nie jadę, nie? Ja tam nie będę tyle jechał. Zobacz, czy ty masz jakieś zlecenie, jak nie, to się, stary, musimy tutaj zdrzemnąć. I jutro wstaniemy, zresztą która jest godzina? czternasta siedemnaście, no pójdziemy sobie na kawę, coś tam zjemy sobie może coś, nie?
Tak, jest ładna pogoda, to sobie grilla odpalimy, hopie. Czekaj, ja już patrzę.
A patrz, mają tutaj boksy, patrz! sto czternaście osiem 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 jest tutaj.
Czekaj, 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 czekaj. Olbia.
Czy rzeczywiście mają sto czternaście osiem osiem osiem, to są pudełka z Audi.
Umysł, Finlandia.
O co chodzi?
Tu Debreczyna mam.
Co to jest, Debreci?
W Węgry. Gdzie ty masz pudełka z Audi?
No, wiesz co, my chyba sobie też... No tutaj podjedź, gdzie ja jestem. To sobie zobaczysz.
Ej, faktycznie.
Jest obszar bez kolizji. No zobacz, przecież normalnie części do Audi robią tu.
Faktycznie z Audi, ty. Normalnie, szli style, ty. Tutaj te Halteramen, Halteramen do takich pakujemy.
Freestyle. <laughs> Alteramy.
No, ja nie wiem, jak to się nazywa po polsku.
Dobra, wiesz co, ja se, ja se tu stanę, nie? Ja se tu stanę. My se tu musimy stanąć i... Nie wiem, no pójdziemy se może coś zjeść, połazimy se tutaj trochę po tym Waraszu, czy gdzie my tu jesteśmy w ogóle, nie? Ja wyłączam silnik.
O.
Gdzie my? Ja nie, my w Sarnach jesteśmy, a tu jest w ogóle jeszcze Bin-, Binderholz, to ewentualnie sobie do Binderholz pojedziemy. Tu byśmy se mogli boczkiem pojechać i do Łucka, tu jest Nestle w ogóle też, może w Nestle coś będą mieli, ja nie wiem, nie?
Nie wiem. Jak ja ładnie po profesorsku tu wjechałem.
I tu jest Lwów, Stryj... A tu co jest za miasto, za państwo? No to jest wszystko Ukraina chyba, Bielce i tak dalej, nie? Kiszyniów, Odessa. Ja nie wiem. Mam minus czternaście tysięcy, super. Aha, i deszcz zaczął padać, nie no, super pogoda, naprawdę.
Tak, no, u mnie też.
Ale ładnie se stanąłeś obok mnie.
Tak, moi drodzy, tak wyglądała podróż do Ukrainy z Juniorem. Mam nadzieję, że wam się podobało. Koniecznie zostawcie łapkę w górę pod filmem, komentarz i widzimy się na następnych odcinkach. Elo!